Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy już rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i w nowym roku zaczynamy dalszy plan działania, jeśli chodzi o mój kanał. Ostatnio czytałam.
Miejmy nadzieję, że będzie się rozwijał. Ja będę mamę namawiał, żeby porobiła trochę więcej rozmów z pisarzami, ale wiadomo, że podstawowa mm, część to omawianie książek.
I w tym nowym roku chciałabym zacząć od bardzo interesującej książki, którą napisał polski autor, to jest Marcin Szczygielski, Poczet Królowych Polskich, powieść i klucz. I o, zakładki, ale to nie są moje zakładki, tylko książkę, jak widzicie, <laughs> mam opisaną i pożyczyłam tą książkę, w zasadzie pożyczyła mi pani Hanna. Tu są też zakładki pani Hanny, ale one były tak dodatkowo, więc będę oddawać książkę razem ze wszystkimi elementami, które w książce były. Pozdrawiamy panią Hannę w nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Pozdrawiamy.
I yy, jak wzięłam tą książkę do ręki, to piszę Poczet Królowych Polskich, więc ja byłam przekonana, że tak jak jest poczet królów polskich, no to będziemy mieli od średniowiecza wszystkie polskie królowe, Jagiellonki Jagie-, i tak dalej, Wazówny i powiedzmy będzie to taka raczej historyczna historia. A tu nie. To jest zupełnie coś innego. Dlaczego królowych? Ponieważ bohaterki tej powieści mają na nazwisko Król i mówią o, o nich w zasadzie o pierwszej królowa. I jest to bardzo ciekawie napisana powieść z różnymi wątkami i zaczyna się już w obecnych czasach, w roku, w dwudziestym pierwszym wieku. To już jest, tutaj nic o pandemii nie ma, więc chyba jeszcze przed pandemią, ale właśnie to już są te obecne, współczesne czasy i opowiada o swoich wrażeniach i swoim w zasadzie życiu Magda. Magda Król.
Yy, współczesna kobieta, trzydziestoparoletnia, yy, która pracuje w redakcji jakiegoś czasopisma i jest posiedzenie yy, te redakcyjne. Przybiega sekretarka, przerywa to spotkanie i mówi, że matka Magdy zmarła, dzwonili ze szpitala, że po prostu nie żyje jej mama. A cały czas to jest narracja tej bohaterki. I drugi wątek to jest babcia Magdy, która też opowiada swoje dzieje. Babcia ma dziewięćdziesiąt cztery lata i znajduje się w, opie- w domu opieki senioralnej w Skolimowie, bo była aktorką. Magda z babcią nie miała żadnego kontaktu. Z mamą była w złych stosunkach. Po prostu uważała, że te wartości, które mama wyznawała, ona akurat niekoniecznie chciała się z tym godzić. Miały luźny kontakt, czasami się miesiącami nie widziały i nagle jest śmierć mamy. I ona jedzie do szpitala, próbuje załatwić wszystkie sprawy związane z pogrzebem. Oddają jej całą jakąś torbę, bo mama gdzieś na ulicy, to nie było, że mama w szpitalu zmarła, znaczy zmarła, bo ją przewieziono, ale gdzieś na ulicy po prostu zasłabła i nie przeżyła tego. I Magda jak przychodzi, to znajduje w torbie sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych. A tak jak miała wyobrażenie o swojej mamie, to zakładała, że mama jest bardzo biedną osobą, bardzo skromną osobą. Zawsze na wszystko im brakowało, nawet w dzieciństwie. Yy, musiały bardzo dokładnie wszystko liczyć, rozliczać i tak dalej. I pytanie, skąd takie pieniądze u jej mamy? I Magda, powiedzmy, poprzez konkretne rozdziały rozwiązuje te wszystkie dylematy. Nie mówiąc o tym, że to są w stosunku do pieniędzy, które później odnajduje, to są bardzo małe pieniądze. <laughs> Także A bardzo interesujący i, i dużo ciekawszy wątek, który jest prowadzony w, jak gdyby na przemian, bo jeden rozdział to są wspomnienia i rozmowy, przemyślenia Magdy i te wszystkie rzeczy, które ona rozwiązuje, a drugi wątek to jest wątek babci, czyli tej starszej pani, która ma bardzo światły umysł, która wspomina swoje y, całe lata swojego i dzieciństwa, i młodości, i wszystkiego, co powiedzmy działo się w jej życiu. Sprawa jest y, y, opisywana przez nią rok, y, rok po roku, lata po, po latach, co się działo w jej życiu, tak jak gdyby ona wspominała. I mm, dlaczego, dlaczego y, była aktorką, kim była, jak to się wszystko zaczęło, jak y, przebiega, przebiegało jej życie, zwłaszcza te przedwojenne, w jakich filmach grała. I w momencie, kiedy Magda już poznaje historię swojej mamy, przynajmniej częściowo, przez notariusza dowiaduje się, że ma babcię. Nawet nie wiedziała, że ta babcia jest. Babcia sobie założyła, że mnóstwo pieniędzy, które przekazuje tej swojej córce, a w tej chwili dziedziczyć to będzie Magda, musi ją po prostu odwiedzać przynajmniej raz w tygodniu w, jej, w tym ośrodku i żeby sobie pogadały, żeby się lepiej poznały. I na początku, zanim Magda już tam trafia do babci i dalej babcia jej opowiada, to wcześniej są te wszystkie, wszystkie rzeczy, które się działy w czasie przedwojennym i naprawdę bardzo wnikliwie, bardzo ciekawie opisany jest okres międzywojenny. Ja na przykład tutaj jestem, tutaj zwracam uwagę, jak wielką wagę przykładał autor, czyli Marcin Szczygielski, do dokładnych faktów związanych z okresem przedwojennym, gdzie podaje ulice, czasami podaje miejsca. Ja na przykład z opowieści naszej babci Stefci to wiem, że Ziemiańska była, tutaj też występuje taka y, cukiernia ziemiańska, że u Leszczyńskiego babcia robiła buty, bo mówiła bata, to buty to się nie nadawały, trzeba było u Leszczyńskiego robić i tutaj Ina też robi te buty u Leszczyńskiego, że była Adria i te wszystkie takie miejsca, które gdzieś tam odnośnie Warszawy ja pamiętam z opowieści babci Stefci, to tutaj bardzo wnikliwie, dokładnie, z pełną precyzją są opisane. I jeszcze bardziej ciekawa rzecz, która jest na końcu, tak zwany klucz. Nawet narysowany klucz. Czyli to, co, to, co Ina Król, czyli bo najpierw była z tej cały poczet królowych polskich, to była Róża Król, która pracowała, była służącą w domu rodziców właśnie Iny i na nią mówili królowa. Później Zofia Król, to była matka Magdy. Ale w tym kluczu autor podaje, bo to się wszystko wiąże z pewnymi sytuacjami sprzed wojny, kabarety, teatry i w tym momencie, jak występuje taka postać Nory Ney, gdzieś tutaj w trakcie opowieści Iny, to autor w kluczu opisuje, kto to był, jaka to była aktorka, co się z nią działo i tak poszczególne osoby, które przewijają się przez kartki powieści, a były przed wojną znane i były autentycznymi postaciami, tutaj w kluczu są opisane. Także bardzo dokładnie i teraz na przykład yy, Magda ma wątpliwości na końcu, czy ta babcia sobie pewne rzeczy nie powymyślała, czy, czy to są prawdziwe, bo yy, i nawet yy, bieżące życie, znaczy bieżące już powojenne życie i przedwojenne życie yy, tej dziewięćdziesięcioczteroletniej kobiety splata się z niektórymi sytuacjami, które się zdarzyły przed wojną niektórym osobom, a tak jak gdyby dotyczyły jej konkretnie.
Więc y, bardzo ciekawie, bardzo interesująco i bardzo wnikliwie wszystko jest opisane.
Z odnośnikami historycznymi, tak jak ty lubisz.
<laughs> Tak, także y, poczet królowych polskich to <laughs> nie jest o Jagiellonach, ani Wazach, ani innych y, królowych z historii, tylko to jest poczet rodziny król, ale w zasadzie tam występują same kobiety, które są przedstawione jako królowe.
Bardzo fajnie.
Polecam, naprawdę bardzo interesująca powieść. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.